Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj dostaliśmy kolejną informację na temat pewnej nowości, która za jakiś czas zawita do Euro Truck Simulator 2, z tym, że jeszcze zapewne nie w tej obecnej aktualizacji 1.47, która nadchodzi, a którą wersję Open Beta można już testować, o tym informację znajdziecie na moim kanale. Niestety tu się na razie nie znalazła jeszcze ta przeróbka, doszły pewne zmiany w Niemczech, natomiast pewnie Szwajcaria dojdzie możliwe, że w kolejnej aktualizacji, więc 1.48. No i od momentu, kiedy oficjalnie potwierdzono tą przebudowę, dowiedzieliśmy się o tym i też opublikowano posty na temat przerobienia takich miast jak Berno i Genewa. Zostaje jeszcze Zurych, ale SCS Software postanowił jeszcze poczekać z tym miastem i postanowiło nam tutaj zaprezentować w specjalnym poście nowość, która zawita właśnie w tych dwóch wcześniej wymienionych miastach. Pojawi się fabryka czekolady wraz z kompletnie nową firmą, także no dosyć ciekawy post, szczerze powiedziawszy, ciekawa informacja, ale z drugiej strony też dosyć fajna nowość, no bo jak też wiadomo, szwajcarska czekolada i te szwajcarskie słodkości są też to dosyć znane na świecie, ale co dokładnie tutaj SCS Software omawia, to może przytoczę ich tekst. Oprócz przeróbki szwajcarskiego miasta, która pojawiła się w Euro Truck Simulator 2 w zeszłym roku, to raczej nawiązanie do wcześniejszych informacji, wciąż mamy kilka asów w rękawie, którymi chcielibyśmy odświeżyć kraj. Mamy więc nadzieję, że nie jesteście głodni, ponieważ dzisiaj pokażemy Wam zupełnie nowy magazyn, który zostanie dodany do Szwajcarii. Fabrykę czekolady. Chociaż Szwajcaria słynie ze wspaniałych gór i wspaniałej przyrody, słynie również z bardzo specyficznego produktu eksportowego – czekolady. Szwajcarska czekolada jest popularna na całym świecie ze względu na jej wysoką jakość i niepowtarzalne smaki, a biznesowa wycieczka do kilku z wielu fabryk czekolady w kraju jest koniecznością dla każdego miłośnika czekolady. W grze będzie można znaleźć dwa takie nowe magazyny, a konkretnie w Bernie i w Genewie. Fabryki te słyną z dbałości o szczegóły i dbałości o jakość, co jest bezpośrednią konsekwencją zaawansowanych technologii i wykorzystania wielu szlachetnych składników z całego świata, takich jak kakao, mleko czy cukier. Oprócz pomocy w produkcji poprzez dostarczanie tych materiałów do fabryk, będziesz wozić gotową czekoladę lub żelkowe misie z obszarów na wszystkich terytoriach transportowych. Także dosyć ciekawe ładunki, te misie bardzo mi się podobają, na pewno lepiej niż chociażby puste palety czy jakieś tam cięte kwiaty, no czy też najgorszy typ ładunku, piwo bezalkoholowe. Także no ładnie to się prezentuje nawet na tych materiałach, na tych zdjęciach, zwłaszcza w mieście. Wraz z tą nowością pojawi się też nowa firma, Charmy, to w niej będzie można zabierać te ładunki, ale na tą nowość będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, a jeszcze na pewno kilka tam postów pewnie będą szykować, no co najmniej jeden, Pojawi się jeszcze o Szwajcarii, ale Szwajcaria nadejdzie dopiero za jakiś czas, natomiast jeśli chodzi o tą informację i ten materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!